Przede wszystkim nasze obozy wyróżniają się obiektami, które są zlokalizowane z dala od miast. Dodatkowo charakteryzujemy się profesjonalną kadrą trenerską, która zapewni odpowiednie przygotowanie dla dzieci, tak żeby treningi były super, tak jak zawsze zresztą. Oraz opiekunki, bądź opiekunowie, którzy też zapewniają atrakcje w czasie wolnym. I jeśli chodzi o same atrakcje, to w zależności od lokalizacji znajdziemy różne, takie na przykład jak dostęp do basenu, place zabaw, boiska piaskowe, ogólnie zielone tereny, na których można właśnie wypoczywać, czy chociażby też w wolnych chwilach grać w piłkę, wiadomo, nie tylko na treningach.